Zapraszamy Was na kilka faktów o ruchu Chorzów. Pierwszy historyczny mecz piłkarze ruchu Chorzów rozegrali trzeciego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku z Orłem Józefowice. Niebiescy wygrali trzy do jednego, a pierwszą bramkę w dziejach klubu zdobył Wiktor Prukop. Dwie kolejne bramki były autorstwa braci Jana i Józefa Bartoszków. Puchar Polski po raz pierwszy był rozgrywany w sezonie tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć przez dwadzieścia sześć. Niebiescy przystąpili do tych rozgrywek jako jedyna drużyna Górnego Śląska. Spotkanie z Wisłą Kraków wyznaczono na czwartego lipca. Był to fatalny termin, bo w tym samym dniu reprezentacja Polski rozgrywała mecz w Warszawie z Estonią, a powołanie otrzymał jako pierwszy gracz ruchu Chorzów w historii Józef Sobota. Siłę drużyny stanowiła obrona. Niestety to spotkanie ruch Chorzów przegrał jeden do zera po bramce w sześćdziesiątej ósmej minucie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku niebiescy przystąpili do grona twórców Polskiej Ligi, organizacji niezależnej od P Z P N. Swój pierwszy mecz ruch Chorzów rozegrał u siebie. Niestety niebiescy nie otrzymali zgody na rozgrywanie meczów na Hasioku. Powodem takiej decyzji były małe wymiary boiska. Piłkarze ruchu Chorzów swoje spotkanie rozgrywali zatem w Katowicach z tamtejszym F C, doznając sromotnej porażki zero siedem. Pierwsze trafienie dla niebieskich padło dopiero w trzeciej kolejce, w meczu przeciwko L K S-owi. Bramkę wówczas zdobył Józef Sobota. W latach tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy trzydzieści sześć piłkarze ruchu Chorzów czterokrotnie zdobywają Mistrzostwo Polski. Niestety wkrótce wybuch drugiej wojny światowej uniemożliwił niebieskim dalsze zdobywanie sukcesu. Większość piłkarzy rozjechała się po świecie, bronić polskiego honoru. W niespełna miesiąc po przejściu frontu ożywił się ruch sportowy na Śląsku. Pierwsze walne zebranie członków odbudowującego się klubu zorganizowano czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w kasynie hutniczym. Pierwszy powojenny mecz niebiescy rozegrali piętnastego marca tego samego roku na Kresach. Były to derby Chorzowa, w którym ruch zremisował z A K S-em dwa dwa. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku ruch ponownie zajmuje szeregi ekstraklasy. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym niebiescy po raz trzynasty zdobywają najważniejsze trofeum Polski. Przez wiele lat myślano, że pechowa trzynastka długo będzie ciążyć na niebieskich. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku chorzowianie spadają z ekstraklasy, jednak rok spędzony w drugiej lidze wyszedł na dobre. Piłkarze ruchu Chorzów jako beniaminek zdobywają w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku kolejne mistrzostwo kraju.